W studio telewizji T V S witam naszego gościa, Państwa również. I jest to kto? Szlagierowy showman Mirek Jędrowski.
Witam cię pięknie.
Ja też. Kochani Państwo, po tak sympatycznym powitaniu pora na sympatyczne pytania. Jest żeś gotowy, chłopie?
Z radością na nie odpowiem.
Uradowany Mirek, a ja tak od razu jada z grubej szlagierowej ruły. Chłopie, trzydziestego pierwszego stycznia półfinał Listy Śląskich Szlagierów w Jastrzębiu-Zdroju. Będzie się działo. Już ósmego lutego finał, podsumowanie dwa tysiące czternastego roku Listy Śląskich Szlagierów. Kaj? W Kępnie!
Dokładnie.
Dokładnie tak. Słuchaj, wiesz, twoje trzy szlagiery hulają durś, czyli Żółto-Niebieski Śląsk, tak?
Słodka chwila i lej piwo do kufelka.
Słodka chwila, pięknie. Słuchajcie, na, to na piątka, to mu poszło na piątka. My będziemy, y, tam wykonawcy walczą o miano teledysku roku, wykonawcy roku i przeboju roku. Co zgarniesz, chłopie?
Aha. Wszystko by było miłe, dostać jakąś nagrodę, jest to bardzo przyjemne, ale to wszystko zależy od ludzi. Ja wiem, że na pewno na słodką chwilę głosować będą.
No, yy, drodzy Państwo, Mirek prawie że pewny o tej słodkiej chwili. On czeka na ta słodką chwila wręczenia tych trofeów tam, tych laurów na tym. No, yy, czyli, czyli na szlagier, na oczywiście yy, podsumowaniu dwa tysiące czternastego roku. Ja widzę, że ty już żeś jest troszkę tym stremowany, ale musisz się wyluzować, bo ludzie kochają luźnych showmanów. Słuchaj, ale właśnie trzydziestego pierwszego stycznia przed y, półfinałem, czyli przed relacją na żywo Listy Śląskich Szlagierów, coś będzie.
Coś będzie.
I to nie byle co, bo to będzie premierowy w zasadzie koncert y, promocyjny twojej płyty najnowszej.
Babski Cumber hit.
Babski Cumber Show, kochani Państwo. Babski Cumber. A tak zapytam się na marginesie, patrz. Babski Cumber to my wiemy, to tak po śląsku. Ale show to albo hop show na szychta, ale, ale wiesz, to tak z angielskiego bardziej.
To jest, wiesz, od e, showmana. No, ja muszę powiedzieć, że będziemy się bawić bardzo dobrze. Super. Wyjątkowo będzie. A my już tęsknimy za wami, kobietki, naprawdę.
Za kobietkami tęskni, nie wiem, co na to twoja żonecka powie, ale niech tak będzie. Te kobitki bardzo lubią Mirka Jędrowskiego. A powiem tak, czternaście szlagierów na tej płycie. To znamy już, prawda? Dużo miksów biesiadnych, kochani Państwo. Czy to jest płyta skierowana, skoro żeś o tych babkach godą, ino do frelek?
Poniekąd ja, bo jest to babski cumber, ale póki co muszę powiedzieć, że wszystkie te piosenki są tak skoczne, tak łapią pod serce, rozumiesz, tak ciągną do zabawy, że joj, no okej, my nie przyszli na imprezę, to każda kobietka, panie Mirku, a kiedy będziemy mieli ta płyta, bo ja już by tak chciała mieć w domu. No to szmocie teraz, ki będziecie mieli to, co żeście chcieli.
No to jak będziecie mieli coście chcieli, to co tam na tej płycie je, chopie?
Same fajne kucki, wiązanki, walczyków, biesiadnych, klas- klasycznych.
Same fajne. Na przykład. Na przykład.
Ka jest Szła dzieweczka, ka jest y, w Zielonym Gaju, ka jest y, y, Głęboka Studzienka, ka jest Johann Strauss, ka, ka Lara jest Wesoła Wdówka, rozumiesz, i, i jest grany.
Patrzcie, Zielony Gaj. Wow!
No wiele, wiele innych jeszcze rzeczy.
Będzie jednym słowem kabaretowo wesoło, bo od Wesołej Wdówki do Głębokiej Studzienki i do Laseczka, do Szła dzieweczka. Czyli, kochani Państwo, będzie wesoło. trzydziestego pierwszego stycznia w Jastrzębiu-Zdroju, no, tak jak mówiliśmy, promocyjny koncert twojej nowej płyty, ja przypomnę nazwa Babski Cumber Show. I to będzie zarejestrowane na kamerach, na takich telewizyjnych, profesjonalnych, po to, aby potem emitowane było oczywiście w telewizji T V S. Powiedz mi, kto wystąpi na tym y, koncercie?
Przede wszystkim mój zespół, zespół Diva, dziołszki, które tańcują. Będzie też jeszcze niespodzianka, będą kabarety, będą konkursy.
Szpagaty też? Szpagaty.
O, to też robią, rozumiesz, szpagaty jak trzeba po prostu przy konkursie. Ale to się dowiemy, wszystkiego nie możemy sam zdradzić. Wiem, wiem ino jedno, że będzie naprawdę pięknie, fajnie, będzie showowo przede wszystkim. A powiem wam, no tak, Gyno się już pytał, kiedy ta płyta jest, bo on już ją z pierwszych chce dostać.
Ja. No, y, obiecuję, że dostanę czy nie.
<laughs> A ja toć.
A, a ręczniki są wyprane już.
Ręczniki też będą sobie wyobraź, ja na tym babskim cubrze.
Też będą. Już zdradziliśmy taki mały, kochani Państwo, iberaszung tego babskiego show, w zasadzie babskiego cumbra, kiedy to celebrował będzie, no, Mirek Jędrowski. To się będzie działo. No, e, słuchaj, e, moim zdaniem taki biesiadny klimat to jest twój dobry wizerunek. Dobrze się w tym czujesz zapewne. Ale tak od serca, jak to jest?
Yy, na tej imprezie, oczywiście.
No, w tym twoim, generalnie, ten, wiesz, babski cumber show.
Powiem, powiem, powiem ci tak. Ludzie, czy siedzą przy stołach, czy siedzą, czy jest audytorium, czy siedzą, nie wiem, pod namiotami, czy kajkolwiek jeszcze, a gro się do nich, a oni się po prostu tym potrafią bawić, to ja mam bardzo duży szacunek do was, kochani, dlatego że, że my lubimy was widzieć, jak żeście są uśmiechnięci. A jak żeście są uśmiechnięci, to znaczy, że zabawa nasza, co my wam podajemy na tej, na tym talerzu takim fajnym, dobrze przystrojonym, bo to jest najważniejsze, To wtedy, to wtedy jest bardzo dobrze. A że na Śląsku jest dobrze i w całej Polsce, jeśli chodzi o zabawa, no to tak myślę, że tak zostanie. A dziękuję wszystkim tym kobietkom, które z całej Polski przyjeżdżały tutaj do nas na Cumbry i przyjeżdżają. A jeszcze z, z kuli tego muszę pozdrowić ludzi z, z Niemiec, które, kobietki z Niemiec, które tutaj przyjechały i ostatnio jedna dzwoniła, powiedziała: Jerunie, tak co ten cumber się odbydzie, bo ja tu specjalnie tym fligrem lecę na ten dzień.
Jerunie, a czemu ona to powiedziała takim drżącym głosem, chłopie? To ty to powodujesz, że te kobitki takim serce bije mocno, ja, Mirek?
Wiesz, co jest fajnego w tych cumbrach?
No, domyślam się.
Że kobietki przynoszą cery na te, na te cumbry, ale te, co skończyły osiemnaście lat oczywiście.
Ja. Ja teraz, ja teraz nie będę...
To jest najpiękniejsze, że ta tradycja, rozumiesz, zaczyna...
Ja teraz to jest bardzo dobre i no nie wiem, co powiedzą te mamy od tych cerów, bo one też cię uwielbiają, chłopie. Teraz żeś dostał taki minus u tych mamusiek. Ale, kochane mamy, Dzień Matki bliskie, ale tyś mi wspominał coś, chłopie, o cumbrze w Bogucicach.
Ja, cumber w Bogucicach same swoje będzie szóstego, szóstego stycznia. Też zapraszamy oczywiście, jak, jak ktoś ma ochota, to tam też będzie niezło, niezło, niezła zabawa.
Ja sądzę chyba lutego, bo szóstego stycznia już mamy za sobą.
A lutego, no też mogę się rozpomylić, wybaczycie.
Ja widzę, że po Sylwestrze długo dochodzi do siebie. <laughs> Słuchajcie, ale jak żeś tu jest studio, to tak jakbyś był u nas, chłopie. Ja ci bardzo serdecznie dziękuję. Przypomnę Państwu, że moim i Państwa gościem był, no, szlagierowy showman Mirosław Jędrowski. Ale przypomnę także, że trzydziestego pierwszego stycznia w Jastrzębiu-Zdroju na koncercie promocyjnym swojej najnowszej płyty Babski Comber Show także Państwo spotkacie ciągle uśmiechniętego Mirka Jędrowskiego. Dziękuję bardzo.